Siemanko, dzisiaj do Was przychodzimy z przedpremierowymi liquidami firmy Klaro. Możecie je bardziej kojarzyć z serii Soul.
<laughs> Nic gestykulowałem. <laughs> Zrobiłem.
To jeszcze raz. Siemanko, przychodzimy dzisiaj do Was z przedpremierowymi liquidami firmy Klaro. Możecie je bardziej kojarzyć z serii Soul.
Do, do testów dostaliśmy smaki takie jak y, kiwi... Kurwa. Do testu dostaliśmy smaki takie jak mrożona jagoda, kwaśne jabłko, truskawka kiwi oraz cytryna z miętą. Wszystkie są na zwykłej nikotynie oraz mamy moc dwanaście.
Ja dzisiaj będę testował na Oxfie Oneo.
Ja ze sobą wziąłem Oxway Slim Pro dwa.
Na pierwszy strzał idzie mrożona jagoda. Taką macie szatę graficzną. Moc dwunastka, zobaczymy jak to będzie. My to bardziej fani soli, ale zobaczymy co tutaj Klaro pokazało. Fajnie, czuć chłodzik, czuć jagodę.
Taką intensywną jagodę.
W skali od jeden do dziesięciu, no ja nie ukrywam, no ja jestem fanem jagody, dla mnie dyszka, nie? Jeszcze ice, perfekto.
Jak dla mnie taki smak osiem i pół. Jest słodka, ale liczę jeszcze na kolejne likwidy.
Co następne?
Ja bym tą truskawę wziął.
Truskawka kiwi?
No.
Dobra, następne do testów leci truskawka kiwi. Też nie ukrywam, na zwykłej soli jestem fanem tego.
Mi też bardzo smakuje.
Nie zobaczymy, z czym to się je, co tam znowu Klaro nam zgotowało.
Ale to jest chwytliwa nazwa.
To co?
Przechodzimy do testu truskawka kiwi. Przebija się taka tutaj lekko nuta truskawki. Kiwi się lekko gubi tutaj. Natomiast fajn, fajnie się to razem łączy.
Kiwi fajne, takie kwaskowatość daje troszkę.
No, kwaśne, ta truskawka słodka, taki kontrast powstaje między.
Bardzo fajne. No podobne do tego, co mamy na soli, nie? Bardzo podobne.
W skali od zera do dziesięciu dałbym taką mocną dziewiątkę, bardziej mi smakował niż ta mrożona jagoda.
Ja też dziewiątka, dla mnie też fajny. No jagody nie przebił, ale jest, polecam. Jak ktoś lubi takie, jak ktoś lubi takie słodko-kwaśne, to bardzo polecamy, no.
To strzał w dziesiątkę.
Bardzo fajne. Kwaśne jabłko czy cytryna mięta?
Tak, kwaśne jabłko, no.
Następnym zawodnikiem jest kwaśne jabłuszko.
Prezentuje się oto w ten sposób.
To co, zalewamy, testujemy.
Dokładnie tak.
No nie ukrywam, nie jestem fanem jabłka, jabłek ogólnie, ale to jest dobre. No ale i tak bym wybrał jagodę.
Ja wręcz przeciwnie, jestem bardzo dużym fanem kwaśnego jabłka. Jak wziąłem sobie buszka, to właśnie tak poczułem taką słodycz, która bije z tego jabłka. Jak na razie dla mnie najlepsze, co paliliśmy w tym teście. Daje taką solidną dychę.
No dla mnie na trzecim miejscu, ale szóstkę ode mnie zgarnia.
Przechodzimy teraz do ostatniego smaku, cytryna mięta. Zobaczymy, czym nas uraczy.
No, szata graficzna tak samo jak tamte, tylko jest napis inny.
Ja wiem.
Co?
Kurwa, Amerykę odkryłeś. Soplica miał taki smak cytryna mięta. Ej, dobre.
No.
Dobra, mamy już grzałki nasączone. Zabieramy się do testu ostatniego smaku z przedstawionych dziś.
Smakują jak te Nim dwa, te takie... Yy, miałeś zawsze cytrynowe i pomarańczowe. To, to jak, jak te cytrynowe smakuje.
No, mm.
Tej mięty trochę nie czuć, ale...
Nie no, jest takie chłodne troszkę.
Na końcu, no.
Ale zajebiste.
No, dobre.
Dla mnie petarda, dziwne połączenie, w sensie dziwne. Niespotykane. Rzadko, co? Paliłem takie. Pierwszy raz palę.
Trochę smakuje jak ten tymbark cytryna mięta.
Nie no, dobre, no.
Reasumując wszystkie aspekty, dałbym ocenę dziewiątkę taką. Bardzo przyjemny olejek. Taki na lato idealny, myślę.
Dla mnie też dziewiątka, no.
Orzeźwia bardzo, no.
I dla mnie na drugim miejscu.
Dla mnie uplasuje się na drugim miejscu. To by było na tyle, przetestowaliśmy wszystkie smaki, które dostaliśmy z nowości. Widzimy się w następnych testach. Trzymajcie się. No i koniec.
Wysyłajcie więcej. <laughs>
<laughs>